Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Dzisiaj jestem tu zupełnie przez przypadek, ale widzę tutaj potencjał na bardzo fajny Zakopane test. Jesteśmy dzisiaj w królestwie przyczep lekkich, czyli takich, które można pociągnąć elektrykami. W planach ciekawy Zakopane test. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak jedziemy do Zakopanego jakimś sprzętem. Oczywiście mówimy o przyczepkach dzisiaj. Popatrzcie, jakie tu jest królestwo przyczepek. Ile tego tutaj jest. Ale właśnie, nie każdy elektryk może pociągnąć ciężką przyczepkę. Zapytamy się, jakie są możliwości do jednej tony, do DMC, jeśli chodzi o przyczepki. No i pooglądamy, jak to wygląda w środku. No wyglądają nieziemsko ładnie. Powiem szczerze, że jak tu jestem, to nie żałuję, że ostatnio zaplanowałem sobie wizytę w serwisie na zamontowanie haka. Tu jeszcze mamy jakieś boksy. No jest tutaj bardzo fajne miejsce w Andrychowie. Kto by się spodziewał, że mamy takie królestwo przyczepek tak niedaleko od Krakowa. Tak to wygląda z góry, a to budzi od razu wspomnienia z dzieciństwa. Mamy takiego klasyczka, tylko w dużo ładniejszym wykonaniu niż gdy to oglądałem 40 lat temu. Teraz zapraszam na rozmowę z właścicielem tego przybytku. Prawie jak na kempingu, ale wszystko nowiutkie, czyściutkie, pachnące. Ile taka przyczepka kosztuje, jak to wygląda i jakie mamy możliwości do jednej tony. No i którym byśmy mogli pojechać na Zakopane testy. O to zapytamy za chwilę Grzegorza. Grzegorzu, pytanko, bo ja mam akurat DMC w Tesli tonę. Co do tony możemy, która by się z tych, co tutaj stoi, nadawała do pociągnięcia Teslą?
Michał, u nas każda jedna z nich. Wszystkie, wszystkie, wszystkie mają do 1000, nawet ten N-Cross, który tam stoi na końcu czteroosobowy, ma tak samo 1000 kg.
Wszystkie tu mają DMC poniżej tony? Czyli tutaj ta malutka, to mówi...
750.
Dobra, to idziemy do tej największej.
Czteroosobowa przyczepa z łazienką, z prysznicem, ze wszystkim, ona ma 750 kg. To oczywiście te stare, których się najwięcej sprzedaje, dalej mam 750 kg, a N-Cross w wersji 4 lub 3-osobowej tak samo może być na 1000 kg rejestrowane.
Aha.
Minimalne DMC.
No i popatrzcie, mamy tutaj stoliczek, mamy tutaj cały zestaw kuchenny, a tu mamy jeszcze łazienkę, kibelek, prysznic.
Z prysznicem, wanie, lodówka.
I takie coś można zapiąć do Tesli i pojechać na wakacje. No podoba mi się tu. Ile to kosztuje? Pi razy drzwi. O jakich pieniądzach tu mówimy, jeśli chodzimy po takim miejscu z przyczepami?
Michał, przyczepy zaczynają się od 42 tysięcy w podstawowej konfiguracji. Ten model w granicach 49. Tak samo ta poniżej 50 tysięcy, też w granicach od 48 tysięcy startuje. A N-Sport, znaczy N-Sport jeszcze jest taka przyczepa, której tu w tej chwili nie mamy, ale mówimy na przykład N-Cross, to jest od 72 tysięcy startuje, w zależności jakie ma wyposażenie.
Czyli popatrzcie, za kampera to trzeba dać co najmniej 300 tysięcy.
I mówimy o nowej przyczepie, z gwarancją, ze wszystkim na podwoziu Alko, z pełnym wyposażeniem, tak jak w zachodnich przyczepach.
Także będę wdzięczny tam za wszystkie komentarze, za jakieś pytania, bo przygotowujemy się pomału do takiego Zakopane testu. Jak zawsze na koniec wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!